Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie i zapraszam do kolejnej partii z Zagrzebia. Białymi Ding Liren, czarnymi Jan Zapominalski, zwany po swojsku Niepomniaszczym. Tak, jak mówił niedawno Harry Kasparow, to, że Niepomniaszczyj prowadzi w turnieju, to szczęście. Miał trzy i pół z czterech. No i potem go stuknął Ding Liren i też do skomentowania czeka partia, gdzie go stuknął Carlsen, więc zobaczymy pięć partii Jana Zapominalskiego. Ding Liren białe. Ding Liren też miał przerwaną serię przez S O i musiał nadrabiać. C cztery, E pięć. Żeby nie było szybkiego E pięć, niektórzy zaczynają od skoczek F trzy. Co prawda wtedy mogą dostać D pięć, ale jak z tymi, co grają przeciwko angielskiej szybkiej E pięć, skoczek F trzy ich powstrzymuje. G trzy. Goniec G dwa. Jak widzimy, opowieści, że Katalon et cetera jest dawno obalony, czy tam coś to między bajki można włożyć. Tu widzimy, buduje domek jak się przynależy. D pięć. Po zbiciu będzie odwrócona sycylijska system smoczy. System smoczy jest dobry dla czarnych, więc dlaczego miałby być dla białych zły? Stępem więcej. Roszadka, skoczek C sześć, roszadka, goniec E siedem. I teraz przyspieszony smoczy, smoczym się idzie pionkiem na D trzy, czarnymi na D sześć, w przyspieszonym smoczym idzie się pionkiem na D cztery. No grał tak, Korcznoj z Karpowem grał skoczek C trzy. No ale to Korcznoj, ale to z Karpowem. W przyspieszonym smoku uderzamy D pięć. Tu mamy tempo więcej. Co prawda w normalnej pozycji zagrany jest skoczek C trzy i roszada, ale D cztery jest z pewnością dobre. E cztery. I co z tym pionem? Skoczek może iść na E pięć, może iść na E osiem. Skoczek E pięć. Wykrzyknik. Komentatorom to posunięcie się podobało. Bardzo im się podobało. No ale poskoczek bije C sześć. Co by nie mówić. Pionki nie należą do rewelacyjnych.
Kto chciałby mieć takie pionki? To raz. Król jeszcze nie zroszował. Jedna figura rozwinięta. Pionki F pięć blokują gońca. No blokują w pewnym sensie i gońca białych. Hetman C dwa. No od razu patrzy lewym okiem na pioneczka. Prawym okiem atakuje tu. Tak, tak. Te piony też będą poderwane ruchem G cztery albo F trzy. Skoczek B cztery. I tu zaczynają się kłopoty. To nie ma znaczenia, czy ktoś grał Topało w tej pozycji, jak grał białymi, to Kariakin mu zagrał hetman D siedem. Znaczenie ma, jaka jest struktura. I nie ma znaczenia, czy to komputer serią jedynych posunięć to nadrobi, obroni. Chodzi o to, że człowiek nie zrobi serii najlepszych posunięć. A szansa popełnienia błędu przez czarny jest dużo, dużo większa niż przez białe. To posunięcie białe robią ruch wcześniej przy skoczku na D pięć, a teraz przy skoczku na D pięć on by nie przeszedł. Goniec D siedem, A trzy. Niektórzy próbowali tu szaleńczych ruchów typu C pięć. A trzy się przydaje. Biały mogą zagrać B cztery i zafiksować słabość na C sześć. Skoczek C trzy. Goniec D sześć. No, jak widzimy, czarny wykonuje serię ruchów z gry środkowej, a rozwój cierpi. Proszę. Gramy, kombinujemy jak Ding Liren. Albo Liren Ding. Chociaż ja obstawiam, że imię jego Liren, imię jego Ding, a nazwisko Liren. Niektórzy mówią Liren, dokładają jeszcze akcent na pierwszą czy drugą sylabę, ale pewnie też zależy od dialektu. Ja się posługuję na co dzień dialektem mandaryńskim, chociaż wolę grajpfruty niż mandarynki, więc może się przerzucę, ale na razie, ale mandarynki bardzo lubię. F trzy. No trzeba rozbić. Trzeba rozbić piony, bo to nie tylko jest rozbicie tych pionów, to jest przedłużenie gońca, a tu na gońca czekają ofiary. Czekają na niego ofiary. Jeżeli gramy fianchetto, i stawiamy gońca, to dalsza gra polega na przedłużeniu działania gońca, czyli zdejmowanie przeszkód z, z jego strzelania wzdłuż dużej diagonali, wielkiej diagonali, największej diagonali. To jest proste. Bijemy. Oczywiście nie pionem, żeby goń zasłonić, i goniec strzela. Pion F pięć słaby. Goniec strzela, koń strzela. Skoczek B sześć. Kolejny ruch z gry środkowej. Hetman na B trzy. O. Jak hetman tu strzela, to czarny król nie może zrobić roszady. Hetman F sześć. Teraz niektórzy instruktorzy polecali wieżę F dwa. A po co grać wieżę F dwa, skoro można połączyć wieżę, obronić piona? <laughs> I teraz, proszę Państwa, no to jest fantastyczne. Ja widziałem tę partię na żywo komentowaną i tam mówili, że H pięć utrzymuje równowagę. No jaką równowagę może utrzymywać? Pozycja jest tego typu, że dwa gońce strzelają na pozycję białego króla. Grozi H cztery, wieża wchodzi, hetman wchodzi. I jeżeli tu coś jest, to wygra czarny. W rzeczywistości nie ma nic, to nie jest równowaga. Wygra biały, bo powstały kolejne słabości. Powstała słabość tu, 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 tu. Goniec F dwa. Wykonane z zimną krwią. Hetman F siedem nie pomaga, no król nie dostanie mata, ale słabości piątkowe pozostaną. Goniec F dwa. Bo to w ogóle było... A, hetman G sześć, hetman G sześć, goniec F dwa, no i H pięć. No można atakować na króla, można, tylko jest generalna zasada. I proszę, myślimy, co zagrał Liren. Przy przewadze w rozwoju otwieramy grę poprzez wymianę pionków. Przy królu przeciwnika w centrum otwieramy centralne linie poprzez wymianę pionków. Gdy przeciwnik atakuje na skrzydle, uderzamy w centrum. Trzy reguły szachowe każą zagrać E cztery. Jak pion nie zbije, to nawet taka tragedia spotka. Więc jak pion może nie bić?
E cztery, H cztery. I teraz decyzja, bić czy nie bić. No ale ponieważ chcemy otworzyć linię, to bijemy. Może Jan Niepomniaszczyj myślał, że Chińczyk to jakieś suche szachy? Nie. Chińczycy są wszechstronni. Wieża A E jeden, szaszek. Jedna wieża patrzy na króla, druga wieża patrzy na hetmana. Jest jeszcze... Goniec wykonuje doskonałą funkcję, przyjdzie na G trzy. W zasadzie już można się poddać. W zasadzie można się poddać. Miniatura. Król D osiem. Rozdzielone wieże. Ta wieża nie gra, ta wieża i nie grają. Koniś E cztery. O proszę. Koniś sobie napadł tu. Obronił tu. Tu trzyma, tu trzyma. Niektórzy podawali, że, że co może by było, gdyby zagrał H G trzy. No zagrałby H G trzy. Goniec bije G trzy. Goniec bije G trzy. Skoczek bije G trzy. No i czarne wymieniły jedyną swoją atakującą figurę. Co? Hetman F sześć. Skoczek D pięć. Wieża F dwa. Hetman G sześć. Hetman B siedem i podziękowanie, no. To posunięcie winili za porażkę. No można winić, tylko, tylko jak się przyjrzymy, te pionki są słabe. Na G trzy i atak jest zatrzymany. Druga wieża nie wejdzie do ataku. Koń jest na aucie. Słabości pionkowe. Skoczek D sześć. Że podobno skoczek D sześć wygrywa. No wygrywa, no bo likwiduje grę, bierze parę gońców i D pięć. No naturalny ruch. Najbardziej naturalny ruch. Bić nie można, bo tu się wszystko sypie. Wszystko się wysypało. Grozi nawet goniec B sześć i wieża F siedem. Tamta wieża wisi. Jak odejdzie, to goniec bije piona i przyjdzie na B sześć. Wobec tego czarne zamurowały pozycję, zasłoniły. No ale co to pomaga? A cztery. I gdzie ten koń idzie? Nie można zablokować przez A pięć. Goniec odszedł od króla. Proszę. Kombinujemy jak Ding Liren.
Chińczycy doskonale liczą warianty. Niepomniaszczyj też liczy. Ale co on tu może liczyć, jak on tu liczy, liczy, liczy i widzi klops, klops, klops. To znaczy to, co słowo klops, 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 to jest ocena każdego wariantu, który policzył. I znowu liczy, liczy, liczy i klops, klops, klops. W tym ciemnym tunelu nawet promienia słoneczka nie ma. Hetman A trzy. Tu niektórzy mówili, że po goniec D siedem walka byłaby długa. No, może by była długa. Że po H G trzy goniec D siedem nie byłaby długa, bo by nastąpiło wieża E sześć. Proszę. Proszę, proszę. Pada punkt D sześć, a jak goniec weźmie wieżę. Niespodziewanie dla wszystkich. Wisi wieża. Wisi na D sześć. Potem na C pięć, a potem jeszcze wisi na A siedem. O, taka wieża E sześć, to jeszcze raz przyjrzyjmy się, to taka przy-, przesłona, forpoczta, różne takie, różne. W partii nastąpiło wieża E osiem. No trudno za ten ruch winić. Trzeba pociągnąć wieżę, spróbować coś wymienić. No i B cztery. Rozbijamy barierę pionową zasłaniającego króla. Bariera jest na czarnych polach, to jest normalne, mamy przewagę na czarnopolowej szachownicy. Więc trzeba zdjąć piony białych stojące na, przepraszam, piony czarnych stojące na czarnych polach przykrywające króla. Zaraz się otworzy linia C, może i D. To jest kwestia, kwestia czasu. I znowu H G trzy to oczywiście nie można tym pionem, bo taka pułapeczka. Bo sytuacja może się odwrócić, no ale to przecież to nie na zawodnika z państwa środka. I podziękowanie. Pozycja się rozsypała, pada punkt D sześć, wieża nie gra, goniec na aucie. <clears throat> Figurą czarnym brak koordynacji, czyli współdziałania. Co to było? A, wieża E osiem i B cztery. No rozwalamy te piony. Wieża C osiem. No wieża podeszła do króla. Tu hetman chciałby przyjść na D sześć i dać tak zwanego epoletowego mata. Wieża chyba się do tego szykuje. Teraz bardzo dobrym ruchem było G cztery.
W następnym wieża E osiem. No bardzo dobrym ruchem było. Ale można też B C pięć konsekwentnie. To jest najprostsze. No otwieramy. Przepraszam, co ja zrobiłem? B C pięć. Otwieramy pozycję. Czemu mamy nie otwierać? Wieża E jeden. Można było też gońcem bić. Ale po co? Przecież bijemy wieżą, bo goniec strzela. Tak jak ma strzelać. H G trzy. H G trzy. Goniec strzela, ten broni punktu białopolowy H dwa. D C pięć. Król G dwa. Profilaktyczny ruch. I co? I czarny nie ma jak wzmocnić pozycji. I nie ma jak wzmocnić pozycji. Hetman C dwa. No podwiązka czarnopolowego gońca. No tutaj gramy, proszę. Chcemy przyjść hetmanem tu. W sposób nieutulony chcemy przyjść tu. Wieża C siedem. Zaplatamy siateczkę matową. D sześć grozi. Zaplatamy siateczkę matową. Ojejku. Siateczkę matową chciałem zapleść, czyli chciałem tu pokazać, że pion atakuje te pola, te pola, grozi szach na G osiem, szach na E osiem grozi. Król ucieka na C osiem. I proszę, jakim ruchem skończył zawodnik z kraju środka? Skończył ruchem wieża H jeden. I jak się obronić przed szachem na H osiem? Tu widzimy, że czarne pola też mają coś do powiedzenia, bo to, to pole jest czarne. To pole jest czarne i tu goniec też chce huknąć. Ale białopolowy, jeden goniec na aucie, skoczek jak poszedł, tak został, wieża się podwiązała, w ostatniej chwili weszła do gry. Hetman latał jak z pieprzu. No zobaczmy <clears throat> od początku, dlaczego arcymistrz tej klasy przegrywa miniaturę, bo to jest miniatura.
Tu ruch D pięć jest bardzo odpowiedzialny. No, trzeba wziąć pod uwagę, że czarne przechodzą do obrony sycylijskiej, wariantu smoczego, odwróconymi kolorami. On jest dobry dla czarnych, a tu białe mają tempo więcej, więc to jest bardzo odpowiedzialne. Ryzyko, to jest po prostu ryzykowne. Można to dobre posunięcie D pięć zrobić później. D cztery, uderzenie w centrum. Widzimy, że po biciu na D cztery, po biciu na D cztery białe miałyby stabilną przewagę. Dostałby Chińczyk taką pozycję techniczną, jaką lubi. Pion idzie na zatratę, zasłania gońca. W konsekwencji kolejny pion idzie. Osłabia pozycję roszady. To tak się wydaje. Koniś bije. Powstały słabości pionkowe. Hetman C dwa. Naciskamy. Tak, tak. Na E cztery i na F pięć też naciskamy. Hetman A cztery. Tu moment pseudoaktywności. I F trzy. Fianchetto jest gambitem strategicznym. Oddaję, oddaję tę przekątną. W związku z tym, skoro oddaję przekątną, trzeba wywalczyć wielką diagonalę i dalsza gra polega na przedłużeniu działania gońca. Dlatego idziemy pionkiem do B pięć, żeby za piona C sześć wymienić. F trzy, F trzy. Skoczek B sześć. No poszedł tam i już nie zrobi ruchu do końca partii. Będzie płakał. Nie ma roszady. Gdyby pion był na F siedem, roszada by była. No ale pionka na F siedem nie ma. Bronimy piona, nie ma powodu. Czar... Biały się nie ma gdzie spieszyć, bo czarny nie ma jak wzmocnić pozycji. Rozpaczliwy atak. I otwieramy pozycję w centrum. Przypominam, przy ataku na skrzydle uderzamy w centrum. Przy przewadze w rozwoju otwieramy pozycję, wymieniając piony na liniach centralnych. Przy królu przeciwnika w centrum, czyli na linii centralnej, mówimy centrum w języku szachowym, co rozumiemy, że jest na linii centralnej na E jeden, na E osiem. Otwieramy linię. Hop, otwarliś, otwarliśmy linię. Szaszek. I ta pozycja jest skończona. Czyli pozycja się skończyła W zasadzie od czternastego ruchu sześć, sześć ruchów i pozycja jest skończona. sześć siedem ruchów walka trwała. A teraz są tylko dożynki. Niepomniaszczyj wygrałby to białymi bezwzględnie i nie tylko on. Proszę, koń do centrum. Buch. Likwidacja jedynej groźnej figury i jednocześnie odsłonięcie. Buch. Otwieramy. Buch. Chcemy zagrać B cztery. I buch. Likwidujemy barierę pionkową na czarnych polach. Tutaj jeszcze czarne mają tak zwane ostatnie podrygi. Hop. Grozi mat. Grożą maty i kończące uderzenie. Co prawda ruchów trzydzieści pięć, ale to już potem była realizacja. Tu trzeba po-, pokłon dać Chińczykom, którzy mają olbrzymie zrozumienie szachów, którzy duż, dużą wagę przywiązują do słabości pionkowych, do słabości pól. Oni to głębiej rozumieją i Chińczycy, <laughs> jak używają komputery, to nie takie komputery jak Europejczycy. Oni tam albo mają te lepsze programy i się nie przyznają, albo analizują więcej głową, a mniej komputerem, bo tutaj w przygotowaniu debiutowym niezwykłą klasę wykazał, niezwykłą głębię. Po prostu ocenił te słabości i wygrał. Dziękuję za uwagę.